Jestem na wycieczce w Rogalinie, w pięknym pałacu i parku na zjeździe Polskiego Towarzystwa Dendrologicznego. Rogalin ma największe zgrupowanie starych dębów w Polsce. A jak wiecie, kocham dęby i po prostu jest to dla mnie bardzo ważne, żeby w końcu to miejsce odwiedzić. Minęliśmy pałac, a tutaj zaczynają się już właśnie nasadzenia dębowe. Tu już trochę większe okazy dębów. Rus największy, tutaj jest Czech i na końcu Lech. Nawiązuje to do legendy o trzech braciach. Nawet niektórzy mówią, że tu się spotkali. Oczywiście to taka lokalna legenda. A co ciekawe, tutaj w otoczeniu tych dębów rośnie także kłokoczka, która jest gatunkiem z południowo-wschodniej Polski, magicznym, takim rytualnym. Święta roślina. I ciekawe, czy to Raczyńscy ją przywieźli, czy może jest to jakiś relikt w ogóle tutaj pogański. No i w dużych ilościach tutaj owocują ozorki dębowe. Także jak chcecie zobaczyć duże ilości ozorków dębowych i koziorogów dęboszy, to tutaj do parku w Rogalinie. A tu dąb Edward. Osobiście uważam, że bardzo wiele z tych dębów, które tu są, jest za bardzo zarośniętych. Tutaj też są dęby gdzieś tam w środku. Można by spokojnie 3/4 tych drzew wyciąć, żeby właśnie odsłonić pomnikowe dęby. Zarośnięte za bardzo wszystko tutaj jest. A tutaj już nad samą Wartą starorzecza, roślinność bagienna, roślinność szuwarowa, wodna, ptaki wodne, łabędzie. Pięknie tu. Zaskoczeniem jest bardzo dużo starych robini akacjowych wszędzie. Kolejne dęby. Kolejne dęby. I tam na łąkach po drugiej stronie, jak wyglądają jak baobaby. Też ślady po koziorogu. Bardzo zarośnięte te dęby. One potrzebują odsłonięcia jednak. A ten dąb został spalony. Tu też niski dąb o szerokiej koronie z podrastającymi klonami, sosnami, które powinny być zwyczajnie wycięte.
Setki, setki starych dębów. Niektóre już zamarłe, inne częściowo zamarłe, sobie powolutku dożywają swojego wieku. Mamy tęsknotę za takimi krajobrazami otwartymi, z wielkimi starymi drzewami. Jej deszcz pada. Trawiaste tereny wielkie. Tutaj są wypasane przez owce, ale w Afryce oczywiście przeróżne kopytne i duże drzewa, których zwierzęta nie sięgają. Z powodu wypasu owiec pojawia się tutaj coraz więcej gatunków zmiennowilgotnych łąk. Tu mamy na przykład krwawnik kichawiec. Popatrzcie, o podłużnych liściach. Kwiaty takie typowo krwawnikowe. A tutaj normalny krwawnik pospolity o liściach podzielonych. Popatrzcie, tu krwawnik pospolity, a tu krwawnik kichawiec. Ten krwawnik kichawiec był używany do patyczków, do chińskiej wyroczni I Ching, czyli I Jing. Mówi się, że patyczki krwawnika, ale właśnie chodziło o ten gatunek, o Achillea ptarmica. Czasem w ogródkach też uprawiany, ale właśnie często na takich lekko wilgotnych pastwiskach nad dużymi rzekami, nad Wartą, nad Bugiem, Wisłą można spotkać. A ten gatunek bardzo pospolity. Wszędzie. Stoły ofiarne Beresia. Sklonowano dęba, największego dęba Rus metodą in vitro, żeby uzyskać materiał dokładnie taki sam genetycznie. Sklonowany dąb Rus. A tu dąb o imieniu Lech, posadzony przez prezydenta Komorowskiego kilka lat temu. Park i pałac w Rogalinie. Rudbekia naga, gatunek na liście najbardziej inwazyjnych, zakazanych w uprawie i w sprzedaży roślin w historycznym parku. Trzeba go usunąć stąd. Rokokowy ogród przy samym pałacu. Przycinane, formowane lipy w takie owale. Bardzo ciekawie to wygląda. Rokokowy ogród przy samym pałacu. Takie formowane stożkowato tuje, a dalej formowane owalne, na owalnie lipy.
Widać inspiracje rokokowe we współczesnych ogrodach polskich. <laughs> No i takie podsumowanie. Na zdjęciu widzicie największy dąb Rus, który ma 9,5 metra obwodu. Jest według badań podobno najstarszym dębem, nie najgrubszym, ale najstarszym w Polsce. I na pewno jest w tej pierwszej dziesiątce największych, najstarszych dębów. Czech jest martwy i ogólnie, bo te trzy dęby są bliżej pałacu, jakby na powyżej, na takiej polanie, a potem jak się zejdzie w dół nad Wartą, tych dębów są setki na takich łąkach, pastwiskach i niestety bardzo wiele z nich jest martwych. Tu wszędzie widać ślady żerowania kozioroga dębosza. Kozioróg dębosz jest wielkim, pięknym chrząszczem, bardzo rzadkim w Polsce i tu właśnie znajduje się jego jedna z największych populacji. Niestety kozioróg dębosz też uszkadza stare dęby. On żeruje właśnie na drewnie takich starych, jeszcze żywych, ale już osłabionych, olbrzymich dębów. Lubi miejsca ciepłe, więc lubi takie dęby właśnie odsłonięte. I tutaj mamy no, taki konflikt, bo z jednej strony chcemy chronić te stare dęby, a z drugiej chcemy chronić kozioroga dębosza. I z powodu tego, że on jest chroniony, nie bardzo jest, co się da z nim zrobić. Na tym zdjęciu widać właśnie otwory stworzone przez kozioroga. Ale to nie jedyny powód zamierania dębów, bo także na Wielkopolsce od lat jest straszna susza i zmiany poziomów wód gruntowych no, mogą silnie szkodzić takim właśnie starym dębom. A warto dodać, że te otwory kozioroga stanowią potem miejsce do życia innych owadów. Mówi się, że ten koziorog jest takim architektem, który buduje nowy ekosystem właśnie takiego podziurkowanego pnia, gdzie inne organizmy mogą żyć. W każdym razie bardzo Was zachęcam do odwiedzenia Rogalina, bo to są naprawdę piękne dęby. Największe skupisko w Polsce starych dębów i jedno z większych w Europie. Pałac jest też przepiękny i piękna galeria. To w ogóle było dla mnie wielkie zaskoczenie. Ilość obrazów, na przykład Malczewskiego, które są w galerii.
Naprawdę cenne, cenne miejsce. No i cała historia rodziny Raczyńskich, patriotycznej rodziny, która naprawdę dbała o ten teren i o spuściznę. Samo miejsce napełniło mnie jakimś smutkiem, ale być może jest to efekt też tego, że chodziłem po Rogalinie 5 godzin w deszczu. Byłem przeziębiony, co jeszcze pewnie słychać. No i też te historie wszystkie o Prusakach, którzy niszczyli polskość, o wojnie, o zamierających dębach. To też jakoś tak, taki smutek zostawiło. Tak sobie pomyślałem, że może kiedyś jeszcze, kiedyś będę miał siły i czas, żeby przyjść tutaj z akwarelami i namalować te dęby. W każdym razie piękne miejsce, warto, warto odwiedzić.